Mam dla Ciebie krótką i treściwą prezentację wtyczki do programu SketchUp, dzięki której w prosty sposób będziesz w stanie ocenić, czy Twój projekt spełnia normy budowlane z zakresu nasłonecznienia, co pomoże Ci skrócić czas, jaki poświęcasz na ten aspekt swojej pracy. Aby pobrać wtyczki do SketchUp, przejdź na stronę sketchup.com.pl. Kiedy wejdziesz na stronę, przejdź do zakładki Pobierz programy, a następnie wybierz opcję rozszerzenia dla SketchUp. W tym miejscu odnajdziesz pliki do ściągnięcia, którymi zainstalujesz wtyczkę, która Cię interesuje. Aby je pobrać, będzie trzeba się zalogować lub stworzyć sobie konto. Aby zainstalować wtyczkę Shadow Analysis 2, uruchom program SketchUp, a następnie przejdź do menedżera rozszerzeń. W nowo otwartym oknie kliknij w Instaluj rozszerzenie, a następnie odszukaj na dysku i wybierz ściągnięty plik RBZ. Po chwili na liście pojawi się pozycja Shadow External, dzięki czemu mamy pewność, że proces ten się zakończył. Pozostaje dodać licencję. Aby to zrobić, kliknij w rozszerzenia, wybierz Shadow Analysis 2 i uruchom wtyczkę. Z tego poziomu będziesz w stanie dodać dane licencyjne i tym samym aktywujesz program. Na bazie modelu tego prostego domku przeprowadzimy analizę nasłonecznienia. Aby tego dokonać, umieszczę go w konkretnej geolokalizacji zgodnie z przyszłym stanem faktycznym. Dzięki temu upewniam się, że program SketchUp oświetli moją pracę zgodnie z rzeczywistością. Przechodzimy zatem do Plik, Geolokalizacja, a następnie w nowo otwartym oknie wybieramy interesujące nas miejsce. U mnie jest ono już wybrane, zatem zaznaczam region i wybieram darmową siatkę Digital Globe. Kolejnym krokiem jest import do mojego modelu. Ten proces może chwilę potrwać i będzie tym dłuższy, im wybierzemy gęstszą siatkę modelu terenu. Po jego załadowaniu umieszczam chatkę zgodnie z tym, jak miałaby zostać wybudowana. Działam na przykładzie, zatem nie mam tutaj jakiegoś większego konkretu odnośnie osadzenia tego budynku, dlatego pozycjonuję go na oko. Po takim ustawieniu możemy wyczyścić lokalizację, żeby ukształtowanie terenu nie zakryło nam budynku. Lub bardziej poprawnie powinniśmy wyświetlić ten teren, a następnie osadzić budynek zgodnie z jego ukształtowaniem, tak aby nie znalazł się pod jego powierzchnią.
Wreszcie możemy przejść do analizy. Aby to zrobić, należy uruchomić wtyczkę. Zanim jednak rozpocznę obliczenia, rozbiję ten model tak, aby mieć możliwość zaznaczania poszczególnych powierzchni, które będę poddawał analizie, ponieważ program będzie liczył tylko to, co w danym momencie jest zaznaczone. Teraz możemy rzucić okiem na opcje analizy, jakie daje nam Shadow Analysis. Możemy wybrać normę, według której ma być prowadzona analiza. Możemy ustawić też dokładność siatki, według której ta analiza ma być prowadzona. Następnie mamy opcję wyboru daty, jednak w tym przypadku jest ona ustawiona na sztywno ze względu na wybór normy. Gdy ustawimy wszystko wedle naszego zapotrzebowania, jesteśmy gotowi do przeliczenia analizy. Klikamy zatem w Calculate. W zależności od skomplikowania obiektu, czas oczekiwania na efekt może być różny. Po chwili otworzy się okno z wynikiem naszej analizy. Możemy sobie je pooglądać w trójwymiarze. W tym przypadku cała ściana jest na czerwono, zatem nie spełnia wybranej normy. Spróbujmy zatem uratować nasz projekt, osadzając go inaczej względem kierunków świata. Zaznaczam zatem cały budynek i obracam go nieco bardziej w kierunku słońca ścianą, na której wystąpił problem. Po tej operacji ponownie zaznaczam interesującą mnie ścianę i podaję kolejnej analizie. Wynik jest nieco lepszy, natomiast normy mieszkaniowej te ściany by nie spełniły. Interesuje nas otrzymanie efektu, w którym nie pojawi się żaden kolor. Po podglądzie analizy nasłonecznienia poruszamy się podobnie jak w programie SketchUp. Z tego poziomu mamy możliwość zapisu modelu, wyniku analizy, a także kilka opcji odnośnie pozycjonowania kamery względem kierunków świata. Na koniec zapisuję wynik pracy, który skutkuje stworzeniem pliku JPG.